Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Enemy Fronta. Zaczynam z tego ekranu, ponieważ jak dobrze pamiętacie, ostatnio coś się stało i nie chciało nam załadować gry. Cutscenki, był czarny ekran, a pierwszy w ogóle skraszowało, później był czarny ekran. Zobaczymy, co się teraz stanie. Jeżeli teraz będzie coś nie tak, to może to jest wina programu do nagrywania i coś tam się powoduje, jakieś sprzeczności z tym, ale to trochę nie ma sensu, ponieważ wszystkie inne działały. Zaraz zobaczymy, kurczę, o co chodzi. Mam nadzieję, że teraz wszystko będzie działało. Okej, jest cutscenka, także oglądajmy.
To mówi Warszawa. Warszawa wzywa wszystkie wolne narody. Powstanie trwa już od 62 dni. Koniec Rzeszy jest bliski. Zapamiętam jednak nie tylko te potworności. Wielu warszawiaków może nie doczekać tego radosnego dnia, ale jestem pewien, że nasza walka przybliżyła tę chwilę. Tu mówi Warszawa. Robert Hawkins. Koniec komunikatu.
Okej, a więc chyba zbliżamy się do końca gry. Z tego, co tutaj widać. Wow! Spotkaj się z Kozerą. Okej, jakie ja mam bronie? Przede wszystkim nic cichego.
Da ist er! Ich habe freies Schussfeld!
Tam jeszcze ten jeden chyba jest.
Nimm das!
Dobra. Musimy się spotkać z Kozerą, czyli naszym dobrym przyjacielem. Nie, nie chcę strzelby.
Verdammt! Gott! Ah!
Kurde, mogłem strzelić tą beczkę, znaczy beczkę, kanister. Spamuj granatami tam. Może ktoś zginie. O, ktoś tam jednak zginął. Dobra. Tędy coś mi da pójście. Aha, nie, to jest po prostu stamtąd przejście, dobra. Dobra. Wow.
Apteka. No, tu mogę namalować. No, zróbmy to. Taki smaczek dodatkowy. Chyba to nic nie... Może tam jakiś achievement jest za narysowanie wszystkich, ale no, trochę tego szukać w tej grze, to by trzeba było ją przechodzić z 3 razy może. Mieć dobrze miejscówki obadane.
Jestem z Armii Krajowej. Już wszystko w porządku.
Dziękuję, dziękuję.
Przedostań się do rzeki. Ewakuacja już się zaczęła.
Dobrze, oczywiście, dziękuję.
Muszę na dół zejść.
Cholera!
Fuck!
Szlak alarm!
Szlak alarm! O cholera. Więcej was tu nie było.
Da ist er!
God damn it. Okej. Co my tu mamy? Jakiś licznik. Ale... No tutaj mam iść. Okej. Kolejna cutscenka. Także już się tak chyba zbliżamy ku końcowi, już to faktycznie widać. To nie będzie jakaś taka bitwa ostateczna, coś w obronie Warszawy, czy coś w tym stylu. Okej. Spotkaj się z Kozerą, okej. Cel cały czas ten sam. A, tu jest Kozera.
Załatw jednego, ja zajmę się drugim.
Okej. Się miałeś zająć drugim, ty idioto! Co oni tu w ogóle szukali? Skrzynki, jak widzę takie skrzynki, to mi się od razu Wiedźmin przypomina, jakieś dobre luty. Oczywiście Wiedźmin 3, bo nie wiem, jak tam było w pozostałych. Grałem tylko w trójkę. Gdzie trzeba iść? Kozera. What are you doing? No do góry.
Jeszcze wyżej, okej.
Proszę, proszę, nie jesteśmy z Armii Krajowej. Jesteśmy zwykłymi cywilami.
Erschießt sie alle!
Nie!
O, wypały.
Szaleństwo. Dobra, twój wybór. Możesz albo osłaniać mnie stąd, albo iść do zajezdni, a ja będę osłaniał ciebie.
Aby zająć stanowisko snajperskie, albo żeby zaatakować z ziemi. No ja wolę kurcze snajperskie.
Jestem lepszym strzelcem.
Racja. Dobra. W takim razie spotykamy się w kanałach po drugiej stronie zajezdni.
Osłaniaj kozerę. Okej, okej, okej. Kurde, myślałem, że będzie one shot to kill. Cholera. Dostał? Chyba dostał. Kto jeszcze? Kurczę, gdzieś tam jest jeszcze jeden, ale ja sobie teraz tyle dymu narobiłem, że go w ogóle nie widzę. O, tam jest. Fuck. Dobrze, dostał. Okej, dostań się do zajezdni tramwajowej. Chyba muszę... Aha, dobra, okej. Cutscenka. O, zrespiło mnie na dole. No nice, to lubię. To mnie się podoba. Dobra, pewnie tym wagonem muszę wejść.
Das Schießen draußen hat auf...
Siema. Teraz to mi się przypomina znowu Wolfenstein. Kurczę. Siema. Czemu się hitmarkery nie pokazywały? Okej. Jak se śmiesznie zjechał. Wow, wow. Znajdź wejście do kanałów. Wow. Porozmawiaj z kozerą, okej.
Jestem.
Kozera! Okej, żyjesz.
O, no, serio.
Nieustannie.
Nie mogę się ruszyć.
Do rzeki już niedaleko.
Świetnie.
Gas rein! Treibt sie raus! Cholera! Dawaj! Prawo!
Czekaj przed trującym gazem.
Tutaj! W lewo! Prosto!
Okej.
Tutaj!
Cholera, ale kurde nas porobili trochę.
W lewo! Ruchy, nie zatrzymuj się!
Biegnę. Kurde.
Kurwa!
<laughs> Dobry komentarz.
Tutaj!
<laughs> Uciekaj przed trującym gazem wykonany. Kto do nich strzelał? Te samoloty? Idź za kozerą. Cały czas idę. Dobra.
Nie! Mieli zaczekać!
Panzerfaust. Dobra, już wiem dlaczego ten Panzerfaust. Trzymaj E.
Czołgi!
Nie dostał? Okej. Oh shit. Mam nadzieję, że to było zaplanowane. Chyba tak. Fuck. Gdzie jest moja broń? Mam tylko pistolet.
Kozera! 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 Kozera!
Wow. Oni odpływają. Wszyscy. No nie, ty Niemczurze jeden. Co ja mam naciskać? Aha, nic, okej. No nie! Hawkins! Panzerfaust. O, będziemy niszczyć czołga. Czołg, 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 czołg. Boom. Yeah. Dobra, pchamy łódź. Wow.
Mogę ich jakoś osłaniać? Chyba nie. No nieźle, kurczę, powiem wam, że naprawdę jest ostro. Ten czołg, kurczę, wygląda, jakby nie był zniszczony, ja go zniszczyłem przecież. No trudno, trudno się mówi. Okej, a więc koniec gry. Szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się, że to będzie tak szybko. Wiedziałem, że jestem blisko końca, ale myślałem, że się coś będzie. No ale cóż, jak widzicie, całkiem przyjemna gierka. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę ją polecam. Może na pierwszy rzut oka odstrasza, screeny były lepsze niż rzeczywisty produkt, jak zresztą w większości gier. Ale no wiem, że jest budżetowa, bo nie mieli, CI Games nie miało za dużo pieniędzy, żeby zrobić nie wiadomo jaki produkt na <clears throat> nie wiadomo jaką skalę, ale dla samej historii, fabuły tej gry jest warto w nią zagrać bez żadnych tam problemów, bo nie jest tragicznie, nie jest źle, jest dobrze, jest nawet bardzo dobrze jak dla mnie. Takie mocne 7 na 10 dostaje ode mnie gra, wszystko dzięki fabule, bo gdyby nie ta fabuła, nie ta historia, to pewnie bym dał tej grze z 5 na 10. No i co? No i tyle. No, odcinek ma w tej chwili coś koło 14 minut. I co? No napisy wam, nie wiem, czy wam zostawić napisy, czy nie. No ale to był tyle. No i dziękuję bardzo wam, że byliście podczas tej serii tutaj ze mną, oglądaliście ją. No i myślę, że do zobaczenia w kolejnych seriach, które już ukażą się za niedługo. Ja tam jeszcze myślę jakąś taką informację, coś taki update nagram. Pokażę wam mniej więcej, ile odcinków jest tej serii. Zresztą wy to już tak czy tak widzieliście, nie wiem, po co ja to mówię. Ale no trudno, no. Krótszy odcinek, ale już końcówka gry, także nic innego się nie da zrobić. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnej serii. A teraz zostawiam wam z napisami, jeżeli ktoś się interesuje, to może sobie zobaczyć, które osoby to robiły. I może jakaś będzie jeszcze bonus po końcu napisów czy coś takiego, także ja ze swojej strony wszystko. Dziękuję wam za oglądanie jeszcze raz i do zobaczenia w kolejnych seriach. Trzymajcie się, cześć.